Serwus, z tej strony Masny Chłopiec. Witam wszystkich na kanale LIS Company. Dzisiaj znowu jestem sam. I dzisiaj wyjątkowo bez przygotowania, bo chciałbym pogadać o przyszłości tego wspaniałego kanału, który, jak wiadomo, oczywiście, że jest wspaniały. Ostatnio były dwa filmy z wolnym wtorkiem, to ten ostatni, i z wolnym jeszcze jakimś dniem, nie pamiętam jakim. No i to właśnie jest spowodowane głównie tym, że nie mam pomysłu na odcinek, a jak nie mam pomysłu na odcinek, to nie chcę też wrzucać jakiegoś takiego byle czego, aby to było. I właśnie tak się zastanawiam, czy nie będzie lepiej zrobić tak tego typu rzecz, że odcinki nie będą już regularnie co 2 dni, tylko wtedy, kiedy będę miał jakiś pomysł w miarę taki sobie do wysłuchania i wtedy też będą jakby nagrywki, kiedy będę chciał, a nie tak, że po prostu nagrywam na chama, bo po prostu odcinek musi być. To mi się wydaje, że to jest takie trochę nie za dobre, bo no zmuszam się w pewnym stopniu, chociaż to jest fajne, nie mówię, że nie lubię nagrywać, bo to jest fajnie, tak przyjemnie sobie pogadać na ciekawy temat, tylko właśnie temat musi być, nie musi być ciekawy. Chyba że mogę zrobić też jakąś tam zmianę kontentu, tylko że tak jakąś serię zrobić, coś tego typu, tylko że dla Mania się tak, nie, oczywiście nie zwalam na jego winę, chociaż on pewnie i tak tego nie obejrzy, ale tam mniejsza o to. No chodzi o to, że nie ma co nagrywać. My tam zagramy codziennie, długo to nam schodzi i rozmawiamy na takie luźne tematy, gramy sobie w gierki różne, nie tylko w Minecrafta jak tutaj. I mam taki pomysł na jedną serię, może ją będę robił sam, ale to fajniej by było z Maniem, bo mi się wydaje, że jak jest z kimś, to jest to fajniej i tak przyjemniej. I ja też tak prywatnie nie lubię za bardzo samemu grać, bo jak ja gram, to no wczuwam, no nie powiem, no nie mam za bardzo co robić innej rzeczy, nie? To jest tak trochę mało, a tak sobie mogę zawsze pogadać, pośmiać się. Jest wtedy fajnie, jest przyjemnie, nie? O to mi głównie chodzi.
Bo samemu jak tak mówię, to po prostu mnie słuchacie, co ja gadam jakieś durnoty i tyle, a tak to jest jakaś konwersacja, jest coś w ogóle mówione, nie jakaś, no. To właśnie może się zmienić taki format, ale to nie wiem, jak to będzie. I ostatnio też na kanale jest taka dziwna sprawa z tymi wyświetleniami. Oczywiście nie mam żadnej pretensji, że jest mało albo dużo, ale tak jak teraz sprawdzałem, to wolny wtorek, filmik, w którym jest tylko wolny wtorek napisane, jest muzyczka od Rafała Brzozowskiego, no to ma więcej wyświetleń niż ostatnie dwa filmiki takie normalne, to znaczy, że już lepiej oglądać takie coś niż te nasze głupie takie gadanie, nie? To też, czyli to nie pokazuje, pokazuje to w jakimś tam stopniu, zależy jak ktoś to odbierze, że takie odcinki nie są takie fajne, jak się mogłoby wydawać. Nie, że to można coś zmienić, może wziąć coś świeżego, bo co za dużo, to też niezdrowo i właśnie na tym się przejechaliśmy. Chciałem robić cały czas to samo, bo to było po prostu fajne. Tak mi się wydawało, że to jest fajne, że ludzie to chcą oglądać. No, przed chwilą mówiłem, że mi na wyświetleniach nie zależy, a teraz mówię, że no, chociaż w ogóle te odcinki nasze i tak są raczej oglądane tylko kurde faja przez kilka sekund, bo to wiadomo, jak tam początkujący kanał, nikogo to nie obchodzi. No. I tak to by wyglądało, nie? No, więc to się wszystko jeszcze może zmienić do ustalenia. Może potrzebujemy trochę szczęścia albo jakiegoś innego nastawienia, bo w sumie nie wiem sam, co można zrobić. Takiego jakiegoś oryginalnego coś wypada, ale mam też pomysł na taką serię, która no jest fajna, bo jak byłem młodszy, to po prostu oglądałem to, nie? I tak to by wyglądało. Trójka super dobieranie. No, ale to nie chciałbym też kopiować tak 1 do 1, chociaż to było bardzo fajne. I jakbym mógł, to bym to oglądał jeszcze, tylko że już tego nie ma. A szkoda. No. I takie to prace z tym kanałem. I w sumie nie wiem, co teraz mówić, więc chyba nie będę przedłużał. I no, po prostu widzimy się za jakiś tam czas, jak wpadnę na genialny pomysł. Serwus.